Jak ogólnie ci się walczyło przy tej publiczności, wiesz, 5000 kart i ponad, wszyscy skandują Rutek, Rutek, słyszałeś to w ogóle w klatce?
Jak najbardziej słyszałem, kurczę, mega, wiecie co, zarąbiście. Myślę, że Radom z tej strony, z tej perspektywy się pokazał chyba jeden z najlepszych w Polsce.
Dobra, czym cię zaskoczył Parnasse? Jakby miałeś go pewnie rozpracowanego, ale czymś cię zaskoczył?
Nie miałem go rozpracowanego. Czym mnie zaskoczył? Wiedziałem, że tak po prostu będzie. Ja, kurna, po prostu pierwszy raz nie był mój dzień, cholera, naprawdę nie czułem tego. Wyszedłem tak jakbym, kurde, wyszedł, ale nie chciał się bić, po prostu tak wyszło. Wykorzystał to, mój przeciwnik był lepszy i tyle, no taki jest sport.
Jakby trzeci pas teraz nie, ale w przyszłości jeszcze celujesz?
Aj, normalna sprawa, przecież wiecie, ja idę, jak będę wygrywał, to oczywiście jak dadzą taką szansę. Dla mnie pas to jest tylko po prostu jakaś tam błyskotka, jakiś tam, wiecie, trofeum. Ja walczę i tak dla wyniku i tylko tyle, po prostu.
Śmiało, proszę bardzo.
Czemu było tak mało zapasów w tej walce? Nie chciałeś sięgnąć do tej płaszczyzny?
No właśnie, no a czy nie to, że nie chciałem, kurna, no coś nie działało, rozumiesz? Tam w środku właśnie, tak jak mówisz, kurde, boksuję, kurna mać, no mówię, nie mój dzień, kurwa, pierwszy raz w życiu miałem tak, że nie chciało mi się walczyć, cholera. Nieźle, co? Naprawdę. Szkoda, że tak mówię, ale mówię jak jest po prostu. A moim zdaniem zdominował mnie, zbił mnie, kurwa, jak dziecko i tyle, no ale taki jest sport, wiecie.
Odklepałeś, potem odpłynąłeś tak naprawdę, bo zemdlałeś, prawda?
No już odpływałem, dlatego już wiesz, tak, odklepałem. No już wiedziałem, że odpływam, już miałem tak, kurna. Mówię, trzymam, trzymam, a i dobra.
To chyba pierwsze tak poważne poddanie w twojej karierze, jeżeli chodzi o porażkę, tak?
W MMA tak, jak najbardziej, ale to dla mnie to wiecie, to porażka, no przegrałem i tyle, tak to mi to wisi po prostu. <laughs>
Daniel, parę tygodni temu w rozmowie ze mną powiedziałeś, że po porażce Parnasa z Torresem umarło w nim serce, umarł w nim duch. Myślisz, że dzisiaj był ten stary, stary Parnasse?
Wiecie, to musielibyście wy ocenić z boku, bo ja nie wiem, jak ta walka wyglądała. Ja uważam, że dostałem po prostu od początku do końca dostawałem. Nie, chyba nie był to ten najlepszy Parnasse. Ja uważam, że chyba to nie był ten Parnasse. No wiecie, ja zawsze takie, kurde, karygodny jestem dla siebie, jestem bardzo do siebie, tak wiecie, ciężko nastawiony, ale to wszystko musielibyście wy ocenić, albo jak ja sobie później zobaczę na przykład walkę.
Czy myślisz, że to właśnie te defensywne zapasy w jego wykonaniu tutaj zrobiły największą robotę? Czy co tu nie zagrało?
Wiecie, no wszystko, nie no, wszystko robi robotę. Bardzo ładnie kopał, bardzo ładnie bił, próbował obalać, wchodził. Kurna, taki jest sport. To jest właśnie, to jest piękno tego sportu, że tu jest wszystko możliwe i wyłączył mi tą nogę, kurna, już nie mogłem bardzo chodzić. Mówię, ja cię kręcę, już przesrane jest.
Czyli to utrudniało ci skracanie dystansu, że tak powiem.
I wszystko, już poruszanie się, mówię, kurwa, no nie mogę pokazać, co nie, ale mówię, kurwa, mać, już nie mogę się ruszać.
A ty sam jak się teraz czujesz fizycznie po tej walce?
No, boli mnie kostka, bo mi tak pobił.
Mówię, no to po prostu, kurna, był nie mój dzień, przegrałem i biorę to na klatę po prostu, ale taki jest sport.
Ale niezależnie od wyniku tej walki KSW na pewno będzie wracało do Radomia, bo ta gala no, była fenomenalna.
Nie no, myślę, że Radom pokazał, że bardzo chętnie przywita tutaj każdą galę KSW i na bank tu wrócą. To jest pewne.
Ja szczerze mówiąc jestem pod wrażeniem, a pytałem Krzyśka Soczyńskiego tutaj o atmosferę, to powiedział, że coś pięknego, jak na meczu piłkarskim, że Radom może być naprawdę, naprawdę dumny z tego, co tu pokazał właśnie, co pokazali kibice.
Chociaż właśnie z tej perspektywy Radom się spisał. Ja gorzej, oni byli dla mnie, dla chłopaków, ale to oni zrobili wielką robotę, a ja dzisiaj odwaliłem kawał maniany. <laughs>
Ale mimo to, no chyba doping cię i tak niósł, nie? Bo taki doping mieć to coś pięknego po prostu.
Oczywiście doping niósł, ale jeżeli z gówna bata nie ukręcisz, w środku nie wychodzi, no to kurna, no nie wyjdzie, po prostu nie wyjdzie.
To co teraz? Jakie masz teraz cele w KSW?
Moje cele są takie, jadę sobie jutro na Kubę, lecę wypocząć, wracam, jeszcze chwilę odpocznę, zawsze dłuższy czas odpoczywam po każdej walce. No i co, ja to mówicie, idę dalej, robię kolejną robotę, będą chcieli kolejne wyzwanie dać, ja biorę i idziemy dalej po prostu. Taki jest, wiecie, taki jest ten sport, ja do tego tak podchodzę stricte biznesowo, dają pracę do wykonania, wykonuję ją i tyle. No dzisiaj uważam, że było mniej niż zero. <laughs> Tak jest. Ja myślę bardziej wszystkich widzę naokoło takich przygnębionych ludzi, kurne. I z tego mi jest trochę, kurna, teraz przykro, wiecie. Bardziej z tych wszystkich ludzi naokoło, że to oni są przygnębieni. No ja to, wiecie, ja to biorę na klatę i tak jak mówię, no taki jest sport, wygrywa lepszy, wygrał i tyle, no, po prostu. Dzięki bardzo serdeczne.
Dziękujemy ślicznie.